Rozpoczynamy kolejne nasze zajęcia treningowe. Na dzisiejszej jednostce treningowej mamy zaplanowany trening uderzenie prostym podbiciem. W pierwszej części treningu każdy zawodnik będzie miał piłkę, żonglerka, element prostym podbiciem, który będzie w głównej części lekcji, będzie przeplatany to ćwiczeniami naszymi rozgrzewkowymi, koordynacyjnymi ćwiczeniami, którymi doskonale znacie. Później mamy tylko dwa ćwiczenia. Zagranie piłki do trenera, obiegnięcie, wyjście, uderzenie prostym podbiciem, a w drugim ćwiczeniu będziemy angażować bramkarzy, żeby pograli trochę nogą. Będziemy grali piłkę do boku, raz z jednego, raz z drugiego. Bramkarze grają chwilę nogą, później wracają do bronienia. Na koniec gra francuska, trzech na trzech na jedną bramkę i na koniec pouderzamy sobie rzuty wolne.
Marcin Tylutki, trener rocznika dwutysięcznego młodych portowców. Czy to już jest wiek, w którym będziemy mogli wskazać tego, który no, ma talent i będzie być może w przyszłości zasilał szeregi pierwszego zespołu, czy to jeszcze za wcześnie?
Myślę, że to jest bardzo duży problem, jeśli chodzi o pracę z dziećmi, z młodzieżą, żeby właśnie wytypować tego chłopca. Ja na pewno bym się nie odważył stwierdzić, czy któryś z tych chłopców, którzy są teraz w szóstej klasie, przed nimi jeszcze trzy lata gimnazjum, żeby zaryzykować stwierdzeniem, że akurat ten czy nie inny zawodnik będzie piłkarzem. Jest kilku zdolnych chłopców, chłopców, którzy naprawdę sobie nieźle radzą z tą piłką nożną, mają dużo predyspozycji, mają jakiś talent, ale to jest tak skomplikowany, długofalowy proces, że naprawdę ci trenerzy, którzy pozwalają sobie na to, żeby decydować się w tym wieku i mówić rodzicom czy chłopcom, czy ty będziesz piłkarzem, czy nie, jest to duży błąd. Myślę, że w tym procesie szkolenia jest wskazane bardzo dużo cierpliwości i my na tą cierpliwość jesteśmy wskazani. Wychodzimy na trening, ustawiamy sobie brameczki i rozpoczynamy. Piątka, wychodzimy. Dawaj, już szybciutko. Szybciutko wychodzimy. No już wychodzimy, wychodzimy. Hop, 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 hop. Powodzenia. Cześć Sebastian. Szybciutko dawaj na trening. Proste podbicie, palce zadarte do dołu. Proszę bardzo. Mamy miejsce i poruszamy się, Palik. Dawaj. Tylko jedna noga teraz. Obciągnięta stopa, króciuteńko podbijamy, nie tak wysoko, ale do wysokości kolana, o tak jak Palik tutaj, super. Tylko jedna noga na razie. Super groszek, bardzo dobrze, jedna noga tylko. Na gwizdek piłka pod nogą. Mamy teraz zadanie.
Kończą szóstą klasę, no i czas podjąć decyzję, który z nich ewentualnie trafi do gimnazjum sportowego przy ulicy Hożej.
Ja myślę, że każdy chłopiec, myślę i też rodzice myślą bardzo poważnie o takiej specjalizacji piłki nożnej. Jest już grono chłopców z naszego rocznika, którzy są w reprezentacji województwa zachodniopomorskiego, to właśnie prawdopodobnie oni gdzieś tam będą mieli trochę szerzej te drzwi otwarte do tej szkoły, o której tu przed chwileczką zostało wspomniane. Trudno naprawdę cokolwiek powiedzieć. Jest kilku chłopców, którzy na pewno powinni w tej szkole się znaleźć, ale jak ich dalej los i kariera w cudzysłowie piłkarska będzie wyglądać, naprawdę to jest nieprzewidywalne i, i trudno to określić. Trzy żonglerki lewe i trzy prawe, czyli raz, dwa, trzy, spuszczamy sobie na kozioł, raz, dwa, trzy, spuszczamy sobie na kozioł, raz, dwa, trzy, spuszczamy sobie na kozioł, raz, dwa, trzy, spuszczamy sobie na kozioł. Ostatnie zadanie, proszę bardzo.
Tomek, raz, dwa, spuszczamy na kozioł i trzy. Raz, dwa, trzy. Bardzo dobrze, kozioł. Raz, dwa. Tylko proste podbicie, inna część stopy nie może.